Dzisiaj rozwiążemy sobie zadania, w których będziemy obliczali pH mocnych kwasów, zasad, a także ich mieszanin. Pokażę Ci praktyczne schematy, które będzie można wykorzystać do wielu typów zadań, a także przeprowadzę Cię krok po kroku, jak o nich myśleć i w jaki sposób je rozwiązywać. Zapraszam. Oblicz pH roztworu kwasu HCl o stężeniu molowym 0,01 mola na decymetr sześcienny. Na początku zapiszmy sobie dysocjację tego kwasu oraz zastanówmy się, czy jest on mocnym czy słabym elektrolitem. Ka kwasu solnego wynosi 10 do potęgi siódmej, a więc jest o wiele większa od jedynki, stąd możemy mieć pewność, że kwas ten jest mocnym elektrolitem, który będzie dysocjował w roztworze w 100%. Dla naszego zadania oznacza to, że stężenie molowe jonów H+ będzie równe stężeniu molowemu kwasu, a więc będzie wynosiło 0,01 mola na decymetr sześcienny. Aby obliczyć pH, wystarczy więc, że podstawimy tę wartość do wzoru, z czego otrzymamy, że pH tego roztworu wynosi 2. Oblicz pH roztworu zasady KOH o stężeniu molowym 0,05 mola na decymetr sześcienny. W przypadku obliczania pH mocnej zasady schemat postępowania jest w zasadzie taki sam jak poprzednio. Najpierw zapiszmy sobie, w jaki sposób nasza zasada potasowa będzie dysocjowała. Wiemy, że jest mocnym elektrolitem, ponieważ wiemy, że wodorotlenki pierwszej i drugiej grupy układu okresowego tworzą mocne zasady. A więc od razu możemy powiedzieć, że stopień jej dysocjacji będzie wynosił 100%. Oznacza to, że stężenie jonów OH- będzie równe stężeniu zasady. A więc podstawiając tę wartość do wzoru na pOH, otrzymujemy, że będzie ono równe 1,3. I teraz uwaga! Skoro posługiwaliśmy się jonami OH, to obliczyliśmy pOH, a nie pH. Teraz, aby obliczyć pH, musimy skorzystać z zależności pH plus pOH równa się 14, co da nam wynik pH równy 12,7. W wielu zadaniach na pH pojawia się także objętość roztworów, która często wydaje się problematyczna, ale zaufaj mi, wcale nie musi tak być. Rozwiążmy więc teraz zadanie, w którym proszą nas o obliczenie pH 10 gramów zasady sodowej rozpuszczonej w 500 ml wody.
Na początku zapiszmy sobie jej dysocjację, aby mieć pewność, ile jonów OH powstaje nam z każdej cząsteczki NaOH. Oczywiście powstaje 1, a więc możemy przejść teraz do obliczenia ilości moli naszego związku. Masa molowa zasady sodowej to 40 gramów na mol, a więc korzystając ze wzoru liczba moli równa się masie z zadania przez masę z układu, otrzymujemy, że 10 gramów NaOH to ćwierć mola tej substancji. Skorzystajmy więc teraz ze wzoru na stężenie molowe, czyli liczba moli przez objętość w decymetrach sześciennych, aby dowiedzieć się, jakie będzie stężenie naszej zasady w roztworze. Pamiętaj, że we wzorze na stężenie molowe dzielimy przez objętość wyrażoną w decymetrach sześciennych, a więc musimy nasze 500 ml przeliczyć na decymetry sześcienne. Jak to zrobić? 1 litr to dokładnie tyle samo, co 1 decymetr sześcienny, a więc 1 ml musi być równy 1 centymetrowi sześciennemu. Skoro mamy 500 ml roztworu, przeliczyć to możemy na pół litra, a więc będzie to pół decymetra sześciennego, co możemy podstawić do naszego wzoru na stężenie molowe. Liczba moli to oczywiście wcześniej obliczone 0,25, a więc jako wynik dostajemy 0,5 mola na decymetr sześcienny. Teraz jest już z górki. Przeliczamy tę wartość na pOH, a następnie przy pomocy przypomnianego wcześniej już wzoru przeliczamy wartość pOH na pH. Dzięki temu dostajemy wynik pH równy 13,7.
W pierwszym i drugim zadaniu objętość roztworów była całkowicie pominięta. Jak myślisz, dlaczego tak jest? Czy wyniki wyszłyby inne, gdybyśmy wzięli sobie na przykład 100 ml albo 2 litry tych roztworów? Koniecznie napisz mi w komentarzu, co sądzisz. Natomiast my zajmijmy się najtrudniejszym typem zadania, w którym pojawi się kilka nowych rzeczy. Rozwiążmy teraz zadanie, w którym będziemy mieli mieszaninę kwasu oraz zasady i w którym proszą nas, żeby obliczyć pH tej mieszaniny.
Oblicz pH roztworu powstałego po zmieszaniu ze sobą 1 decymetra sześciennego kwasu siarkowego 6 o stężeniu 0,03 mola na decymetr sześcienny oraz 1 decymetra sześciennego zasady sodowej o stężeniu 0,02 mola na decymetr sześcienny. W zadaniach tego typu generalnie będziemy mieli różne objętości i stężenia kwasów i zasad. Będziemy dążyli do tego, aby dowiedzieć się, ile moli jonów H+ oraz OH- znajduje się w roztworze, a następnie określenia, których jonów jest więcej, skąd dowiemy się, czy nasz roztwór jest kwasowy czy zasadowy, a także jaka jest ich dokładna ilość w przeliczeniu na stężenie molowe, co da nam wartość naszego pH.
Najpierw więc najważniejszy punkt. Równanie reakcji. Zawsze zaczynaj od tego kroku, bo to nieoceniona pomoc, żeby naocznie widzieć, co dzieje się w naszym zadaniu. Następnie przejdźmy do wypisywania danych. Reakcje chemiczne rozwiązujemy w oparciu o liczby moli, a nie o stężenia czy objętości. A więc wypiszmy sobie, jakie mamy liczby moli naszego kwasu i zasady. Oczywiście skorzystamy z przekształcenia wzoru na stężenie molowe, w którym w obu przypadkach objętość równa jest po prostu 1. A więc liczba moli kwasu i zasady będzie równa ich stężeniom molowym. Skoro interesuje nas obliczenie pH mieszaniny, to będziemy chcieli przeliczyć tę wartość na liczbę moli jonów H+ oraz OH-. Uwaga! Zobacz, że liczba moli jonów H+ jest dwa razy większa od liczby moli kwasu, ponieważ kwas siarkowy 6 jest kwasem dwuprotonowym, a więc w wyniku dysocjacji jednej cząsteczki otrzymujemy dwa jony H+. Widzimy teraz, że naszych jonów H+ jest więcej niż jonów OH-. Kiedy spotkają się ze sobą, stworzą razem cząsteczkę wody, a więc można powiedzieć, że znikną. Zostaną tylko te jony, które nie znalazły sobie pary. A więc obliczmy, ile jonów H+ nie znajdzie sobie pary i pozostanie w naszym roztworze. Mając tę wartość, jesteśmy teraz na prostej drodze do obliczenia pH. Musimy po prostu obliczyć ujemny logarytm ze stężenia jonów H+. A więc musimy najpierw to stężenie obliczyć, korzystając oczywiście ze wzoru na stężenie molowe. Liczba moli jonów H+ to 4 razy 10 do minus drugiej, a objętość, i tutaj uwaga, to oczywiście 2 decymetry sześcienne. Skoro na początku mieliśmy jeden roztwór o objętości 1 decymetra sześciennego i łączymy go z drugim roztworem o objętości 1 decymetra sześciennego, to objętości oczywiście sumują się. Bo to tak jakbyśmy zlali sobie szklankę herbaty do dzbanka, a następnie dolali tam jeszcze szklankę wody. Objętość cieczy w dzbanku to oczywiście suma objętości herbaty i wody, a nie tylko jednego z nich. A więc nasze stężenie molowe jonów H+ wynosi 2 razy 10 do minus drugiej, co po podstawieniu do wzoru na pH da nam wartość 1,7.
I to już wszystko w tej lekcji. Mam nadzieję, że ten temat jest dla Ciebie znacznie jaśniejszy. Jeżeli ten film Ci pomógł, zostaw koniecznie łapkę w górę. To dla mnie bardzo ważny sygnał. Jeżeli chcesz być na bieżąco z kolejnymi materiałami, które pomogą Ci zdać chemię, koniecznie kliknij subskrybuj oraz ten mały dzwoneczek obok. Jeżeli masz jakieś pytania, śmiało zadaj mnie w komentarzu. No i nie zapomnij rozwiązać zadanka, które dla Ciebie przygotowałem. Odpowiedź znajdziesz jak zawsze w przypiętym komentarzu. Do zobaczenia!